Tu jestem.
Znaczy,
Tu gdzieś była.
Tu.
jedna z Oli.
Tu.
Ale patrzcie, patrzcie, gdzie on jest?
Tu
O, tu
Gdzie Marcel?
jestem.
jest Koneko Team, o kuźwa.
Patrzcie na Marcela. Marcel to jest psychopata.
Nie, Emily, Emily, dla mnie Emily jest najlepsza, tu jest, o,
<laughs>
Ale Marcel ma moją głowę i jeszcze wrzucił to dinozaura.
tu poszła. O, i Kasia też ma. Zobacz, Ola. Ola, Ola.
Czekaj, bo ja nie mogę. Marcel, przestań się ruszać. Weź mu napisz, żeby przestał. Marcel.
A to już jest ta...
Dobra, piszę.
Ale to jest kopiowanie 1 do 1.
Marcel.
Ja mówię o kimś, kto wygląda inaczej.
Stój.
Tu na przykład Kasia ma jakieś swoje włosy. O, proszę bardzo.
No jak 1 do 1? Zobacz.
Tutaj ta Emily też ma inne włosy.
Spodziewałbyś się takiego dinozaura?
O.
Ten dinozaur jest strasznie niespodziewany.
Ale Marcel. Halo, no wszyscy mi go zasłaniają. No nie mogę go zobaczyć.
Marcel ucieka. Nienawidzi kamery.
Zawstydził się. <laughs>
No.
Idę sobie, bo nikt mnie nie słucha. Chowam się.
Krystian, to jest taki młyn.
Słucha. Włazimy. Ja wszedłem.
Dobra, też jestem. Krystian jest?
Dobra, jestem, Krystian wszedł.
Dobra, jesteśmy.
Krystian jest. Dobra, uff, udało się.
Haha, nie udało wam się. <laughs>
Boże, jaki to jest dramat teraz dołączyć gdziekolwiek.
Zrobię im tak, patrzcie, jestem bardzo niemiły.
Co napisałeś?
Napiszesz im ha, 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 czy coś?
Halo!
<laughs> O Boże, jak oni tu próbują
Pomachałem im.
O Jezu.
wejść.
O nie, Marcel nie dołączył.
To co, chcesz wyjść? <laughs>
No to ja nie gram. Ja wychodzę jak coś.
What? A nie mogę pisać.
Jak Łódź? Łódź?
No już jest
7, dobra.
Łódź, okej.
7, 8 jest.
8, dobra.
A co, napisałeś? Nie ma czatu.
Nie, bo nie da się <laughs> pisać.
<laughs> Zapomniałam.
Nie da się namawiać ludzi na czacie, bo czat wyłączony.
O nie, ale mam postać okropną i jeszcze jaką rolę.
Ej.
O Boże, jestem mordercą, naprawdę.
<laughs> No to
Okej.
Dobra.
przekonałeś mnie. <laughs>
Dobra.
Dobra, nie, no fajnie, jest fajnie.
Dobra. Trzeba się odnaleźć
Dobra, ja powiem tak.
O Boże, Krystian!
ze wszystkimi.
O Jezu, jaka tu jest jedna postać nawiązująca do mnie.
Co? Jaka jest jedna postać? O której mówisz?
Do ciebie?
No nie wiem, musisz popatrzeć po imionach i będziesz wiedział.
Okej. Melody?
Nie, nie, nie. Krystian, jak spojrzy na wszystkie imiona, będzie od razu wiedział, o kogo mi chodzi.
A, Aphrodite?
Nie, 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 nie. Krystian, słuchaj, taka mała podpowiedź. Jak byłam mała, to lubiłam się nazywać właśnie taką księżniczką, wiesz?
Ale ja nie... A, jest, Odette.
<laughs>
Dobra. Nie widziałem jej w ogóle. What the
A,
Dead?
fuck?
widzisz.
A kto to jest
Tak.
Co się działo w ogóle?
Odette?
No, Odetta, księżniczka łabędzi. <laughs>
<laughs> No to nieźle. No to co?
Boże, jaki to jest młyn w ogóle, ile tu jest osób. Czemu w ogóle ognisko zgasło?
To chyba trzeba zostawić ją. Nie no, pali się u mnie nadal.
Ale ciemno jest.
Tylko daje mniejsze światło. Wygasza się, po prostu, wiesz.
<laughs>
Z czego się śmiejesz?
What the fuck?
Tli się.
Nie, patrzę po prostu jaki jest chaos.
Ej, a jesteście w dobrej czy złej drużynie?
<laughs> Ludzie, którzy tam piszą w ogóle jakiś gratis czy
A w sumie, wiesz co,
To możemy powiedzieć.
coś.
powiem ci w sumie, że ja jestem w dobrej drużynie, ale i tak nie wiesz, kim jestem, więc...
Więc pozdro.
Ej, mordują, uciekajmy!
Dobrej czy złej? Gdzie?
A, chciałem was bejtować, że myślałem, że się ruszycie i wtedy będę wiedział.
Kurde, nie bejtuj mnie.
Mówisz?
Dobra, ja takie mindgame tutaj robię, że wiecie.
O, flick, flick.
Flick, flick.
Klik, klik.
Klik, klik.
Okej, ja już wam powiem, kim jest kto.
Kocham ludzi, którzy piszą XD albo thank you na przykład. To też jest najlepsze rozwiązanie.
A mi się bardziej te U zamknięte podoba. O nie.
Dobra.
<laughs> Gdzie ona leży?
No w wodzie.
Aniołka robiła.
Gdzie ta woda jest w ogóle?
No w wodzie.
A.
Lol. Dwie osoby? Aha.
Okej, a ona co robi?
O kurde.
Ona się patrzy na drzewo?
Ale chwila, dlaczego dwie osoby?
Pozdro z podłogi. Może... Nie, nie wiem dlaczego w sumie. Jest dwóch morderców. Albo
W sensie...
Trzy osoby!
po prostu wyszła z gry.
Co, trzy?
Co?
Ale...
A tam było napisane, że tam ta druga zginęła od Assassina, a...
What? No bo nie, to, no bo trójka...
A może Twina zabił?
Chwila, jak trójka?
Może Twina zabił.
No dobra, ale to byłaby informacja, że przez to też zginął Twin, ale nie było takiej informacji chyba.
Znaczy, bo on miał jakąś inną informację. Tak jakby, w sensie, co go zabiło. Dlaczego? Powód śmierci miał. Ona, co napisała?
Ona co napisała?
Melodia.
Tak, ta co napisała.
A to może ty jesteś, Melodia?
Ktoś odchodzi, ktoś odchodzi, ktoś odchodzi.
O, ktoś napisał, czy można ten...
Kto poszedł?
Muhammad, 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 poznaję.
Muhammad.
Muhammad, dobra.
No Ola, wracaj tu, Ola, nie idź tam, bo cię ktoś zabije.
No nie, ale...
Ola, wracaj. Ja wiem, że jesteś Muhammadem. Ola, podskocz teraz jeszcze, żeby w ogóle było
Nieprawda.
<laughs> Bartek jaki już pewny.
śmiesznie.
Wiem, że jesteś Muhammadem.
No, Ola, wracaj, wracaj, bo cię zabiją. No, dobrze, że wracasz.
Ale o co ci chodzi w ogóle, gościu?
No widzę, że wracasz, dobrze, że wracasz.
Kurde.
Jesteś pewien?
Ola.
Ja jestem na Muhammada ustawiony.
Jesteś pewien, że wracam?
No <laughs> nie, Ola, no co ty robisz? No nie tutaj miałeś wracać.
Ale o co ci chodzi, gościu, w ogóle?
Boże, czego ty trolujesz?
Jak ja nie troluję, gościu.
No, fajnie, że stoisz
Nie
Ja nigdzie nie
normalnie.
wiadomo.
poszłam.
Mhm.
Muhammad.
Mi się melodia nie podoba.
Proszę bardzo.
Sorry.
Znaczy, no nie wiem, czy chcemy od razu Olę zabijać.
Melodia!
Melodia, nie? Ja też melodię zabijam.
No, mi się melodia nie podoba.
<laughs>
Melodia to jest jakiś dramat z nią.
Holy shit!
Co, Krystian? Ty jesteś Melodia? <laughs> To nie ja jestem Melodia.
Nie? Jesteś pewien?
Dobra, Muhammad, nie odzywaj się tam.
<laughs>
<laughs> Ja nie wiem, o co ci chodzi, gościu, w
O,
Coś będziesz mi gadać pod nosem.
ogóle.
czas mija. Ale to ja... Halo.
Ja żadnym Muhammedem nie jestem.
No, w ogóle. Widziałem, jak wróciłaś.
Przysięgam!
<laughs>
Powiedziałem, że Ola wróć i wróciłaś.
<laughs> Ale to nie byłam ja!
Zareagowałaś. Mhm, tak, to mój tata był. Zapomniałem.
Dobra, a gdzie jest Muhammad?
Podejrzane, Ola.
Dobra, Muhammad jest tu teraz.
Muhammad.
No nie wiem, Ola, masz go na samym środku.
Gdzie jest Muhammad?
Zeskroluj, to będziesz widzieć, gdzie jest.
<laughs>
Boże.
U.
Scrolluj. No i teraz umrzemy wszyscy.
Dobra. A kim jesteś, Krystian?
Co?
Ja fan Gilathissa, dobra, to Krystian pisze.
Tak, to na pewno był Krystian.
Bo wiadomo, że ten...
Krystian jest Kim Lee. Mhm.
Kimli, Krystian, jak się sprzedałeś.
<laughs> Nie jestem, to nie ja.
No.
No to nieźle.
No to nieźle.
Ja nie napisałem wcale test.
Halo, bo zabijają! Halo, bo ten Muhammad jest jakiś opętany. On skacze przy drzewie.
No, Ola, nieźle sobie skaczesz, Ola.
To nie ja.
Tak?
Nie męczysz się?
To nie ja!
Mm.
Dobra, Tamia napisała, to też.
Jakbym miał obstawiać, to Ola byłaby Rosalie.
Ale żyje.
Nie.
No jakbyś była, też byś powiedziała, że nie.
Nie, Ola gra jakimś chłopem i jest to Muhammad na przykład.
<laughs>
<laughs> Ale dlaczego zaraz chłopem? Halo?
No bo Ola na pewno tak się stało.
Ja mam zawsze ustawione, że mam znaczek zapytania i mi bierze kompletnie losową.
Ola, nie wiem po co udajesz, ale dobrze, ja rozumiem.
Ale ja nie udaję, nie jestem Muhammedem.
Nie chcesz się zdradzać, to normalne.
Mam na niego zagłosować, żeby ci lepiej było?
Dobrze, wywalmy Muhammada, jeżeli masz taką psychę.
Dobra.
To wywalamy Muhammada.
Dobra, wywalamy go.
Wywalamy Muhammada, Ola kliknie na kogoś innego. <laughs>
No to raz. A dwa, a co jak ja jestem Muhammadem?
<laughs>
To nikt.
To by było genialne.
A masz psychę?
Masz psychę.
No mam psychę, ja walę na Muhammada twardo.
<laughs> Dobrze, to 2 versus 1.
Dawać tego. Wyjazd, jazda z Muhammadem.
No i bajo Muhammad.
No i bajo, zaraz zobaczymy.
To nie tak, że to są tylko 2 albo 3 głosy versus wszyscy.
Tak. <laughs>
2 albo 3.
To totalnie nie jest tak.
Nie. No mamy większość taką parlamentarną trochę. Marasek, ja fan. Dobra. To ci ludzie z Discorda, pozdrawiam ich.
To na pewno jest Bartek, to na pewno jest Bartek, Krystian, ten w kurteczce.
<laughs> Marasek, ja fan. Tak, Bartek się promuje po prostu.
Nie. To Ola napisała, to Ola
No tak.
No i Jean-Claude, to już wiemy, że to Bartek,
napisała.
To jest
dziękujemy.
To Ola.
Bartek.
To jest
Ola tak napisała,
<laughs>
autopromocja.
że...
To jest Bartek.
Ale wygląda jak ja.
No wygląda.
Dobrze, to jest Bartek, głosujemy na Jean-Claude'a.
No i tak. Dobrze. To Ola, głosujemy na ciebie drugi raz. Pierwszy...
Słucham, ale nie głosujcie na mnie.
Uwielbiam Maraska, XD.
Prawda.
Kto uwielbia Maraska?
Ja fan. Aha! Ja bym
Ja fan.
<laughs> Nie, w sensie, kto to napisał, bo ja nie
powiedział. Ja bym powiedział, dobra, dobra, ja idę, ja
<laughs>
widziałam.
muszę iść. <laughs> Ja muszę iść.
Dobra, to idź tam, tam ja.
Dobrze.
<laughs>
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 No i Tamia, dobra, głosujemy na Tamię.
Dobra, wyjazd to Tamią, bo to Krystian jest w obcej skórze.
Chyba nie. O, gilathiss jest super, no.
gilathiss jest super, no to
No nie, to
To na pewno
na pewno Krystian
nikt
Bartek teraz
jednak.
to na pewno Krystian.
odsuwa podejrzenia.
Krystian teraz wziął sobie lusterko i sam napisał do siebie tę wiadomość, moim zdaniem.
<laughs>
Spojrzał na siebie i napisał. O, jeszcze Ola.
Ale jestem fajny.
Ej, Ola, a nie jest ci gorąco na tym ognisku? Zejdź może sobie, co?
Nie, nie, nie. Nie jest. Ja jestem przyzwyczajona do ciepłych temperatur, wiesz.
O, ale że ty sobie tańczysz teraz?
Ale że ty sobie tańczysz teraz, Bartek?
Dobra, Cody, weź przestań latać.
No, to chyba pan Marasek ma ADHD. O, nikt nie zginął.
No zobacz, ta Tamia tam tak skacze, to na pewno jest Marasek.
Ja się przestałem odzywać na chwilę, bo musiałem coś przeanalizować, już wszystko wiem.
Tak, i co z tego wysnuwasz?
No dawaj, dawaj, cwaniaku.
Powiem tak.
Już wam mówię, kto jest kim.
No.
Mhm.
W ogóle wszyscy sobie stoją fajnie przy tym ognisku.
No.
Mason i Charlotte to wy. W sensie wasza dwójka.
Aha, bo?
Czekaj, czekaj, chcę usłyszeć tą teorię dlaczego najpierw.
Nie będę.
No ja też.
Nie chcę zdradzać tak jakby szczegółów mojego sposobu myślenia z racji na to, iż...
<laughs> Nie tak, że strzeliłem z dupy. <laughs>
Ale no, zabolało was to, bo wiecie, że to prawda.
Mhm.
Więc ja obstawiam Mason i Charlotte to wy.
Mhm, okej.
A wy obstawiacie, że kim jestem?
Ja zakładam, że...
No, obstawiam, że już umarłeś. <laughs>
<laughs>
Mhm.
Mi ta Tamia coś śmierdzi. I Charlotte.
A jakbym miał powiedzieć, kim jest Ola, to bym powiedział, że to Rosalie.
A dlaczego?
No, Rosalie albo Charlotte, nie? Bo one tak stoją i takie śmieszne.
Bo był moment, gdzie Bartek coś tam nawiązał, a Rosalie podeszła akurat do tej osoby.
Ja nie wiem, o co wam chodzi w ogóle.
O, Ola, ale się wysypałaś.
Dobrze, czyli już mamy jasne.
Dobra, jazda z Rosalie, jazda, wyjazd z nią.
Na kogo głosujemy?
Rosalie, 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 wyjazd z nią.
Rosalie.
No dobra.
<laughs>
Ale że Ola jesteś Rosalią i po prostu nie chciałaś zagłosować na siebie?
Nie no, ja jestem Elza w przebraniu.
A.
Nie widzisz tego warkocza?
Nie.
Nie.
Nowoczesna Elza.
No to niezła siebie Elza.pl.
Dzięki.
Dobra, to nic nie mamy.
Ale wszyscy ładnie przy ognisku stoją. Ale słodko.
No. A właśnie, Bartek, to jestem Masonem czy Charlotte? Właśnie.
A ja właśnie kim jestem?
Masonem.
Nie no, to już ustaliliśmy, że jesteś Rosalią. Po prostu jeśli już ustaliliśmy, że ty jesteś Rosalią, to kim jestem ja?
Jesteś Rosalią już.
Bo powiedział, że Charlotte i Mason to my.
Ale patrzcie, że wciąż nie powiedzieliście, kim jestem ja. W sensie, mnie już zabiliście cztery...
No jak to nie?
A, ja już nie żyję, sorry, zapomniałem.
No bo ty już nie żyjesz, gościu.
<laughs> No bo mówiliśmy, że już nie żyjesz.
Zapomniałem.
<laughs>
Ale kurde, drugi raz mamy tak, że nasza trójka przeżyła? O tak o, od buta?
Tamia, Kody i Rosalia mi nie pasuje.
To wywalamy tą trójkę teraz.
Najpierw Rosalię, potem Odettę. Albo na
Nie.
Nie.
odwrót. Tak.
Nie.
Tamia najpierw. Dobra, wyjazd Tamią.
Tak, bo się już bronicie, więc Odettę, dobrze.
Najpierw tanie, najpierw
Najpierw
Znaczy,
tanie.
Odettę.
bo ty zapamiętajmy o tym, Krystian, że ty jesteś Masonem.
Tak, właśnie.
No, możecie sobie zapominać, nie ma problemu.
Ładną różyczkę czy coś masz u buzi, nie wiem, co to jest w sumie.
Dupę.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Okej.
No.
To taka odmiana róży.
A jakie adidaski masz fajne, Krystian.
Dobra, to co, wyjazd z Tamią najpierw?
Nie no, z Odettą.
No.
No możemy Odettę.
Ja Tamie głosuję.
No to Odettę.
Nie no, Odetta to jest takie ładne imię, proszę, nie.
To jest...
<laughs> Dobrze, to Odettę.
Dobrze, no to Tamia, Tamia. Tamia w zaparte. Tamia w zaparte.
<laughs> Dzięki, Ola, za
Ja
Nie.
potwierdzenie, to Odettę.
Tamię, sorry.
No sorry, to leci Odetta.
Chyba, że... O, Krystian... Albo chyba, że tego Masona, bo to Krystian.
Nie no, ja na Odettę lecę. Rób
Dobrze.
Ja na Tamię.
ta co chce ta.
Napisała A, widzisz, to na pewno ona jest zła.
To ja też lecę na Tamię.
Ona ma jakieś dziwne cyferki na spodniach, to na pewno ona.
Lecę na Tamię, a potem lecę na Masona, bo to Krystian.
<laughs>
Ja na Cody'ego,
Aż tak?
Póki żyje.
bo on coś za cicho. Gdzie jest?
Dobra, Tamia najpierw, Tamia, Tamia.
Tamia, sorry Tamia.
Odetta. Sorry, Odetta.
Pik Tamia. No i co, Krystian?
S.
<laughs> Spectator.
No i co? No i nie wiadomo, na kogo inni zagłosują.
Jak tam Spectator działa u ciebie?
A u ciebie?
Nie wiadomo, nie wiadomo.
U mnie w porządku.
O, Tamia miała najwięcej głosów.
Tamia, najwięcej głosów.
O.
No i papa.
Krystian, jak tam na Spectatorze się siedzi?
No i żegnaj, Tamia. Papa.
Jak tam, Krystian, już ducha wyzionąłeś?
Fajnie?
Znajdę sobie inną dziewczynę, nie ma problemu.
No dobra, no to wyjazd z Krystianem. Ja sobie zapisuję na kartce. Krystian to Mason, wyjazd z nim.
<laughs>
Wow. Nie, ja twardo na Cody'ego daję.
Albo Cody. <laughs> Może jakby opcje istnieją.
Cody! Time pass, dobra, dawać.
<laughs>
Niech wywalał go.
Nie.
A morderca kogo zabija?
Co? Kogo zabija? Nie wiem, ostatnio w ogóle nie zabił. To na pewno, w sumie, jak teraz tak myślę, skoro morderca nie zabił kilka osób pod rząd w nocy, to stał AFK i w AFK w sumie wstał Cody dużo, nie?
A w ogóle ktoś z nas jest mordercą? No.
Ja nie wiem, czy to teraz działa jako AFK, czy, bo w pierwszej rundzie zabił 3, więc nie wiem,
No.
No dobra, no ale potem on się nie ruszał.
może potem jest na przykład blokada.
Mi się wydaje, że to on będzie.
Ale ty też byłaś ostatnio mordercą i nie musiałaś się ruszać przecież, żeby zabić albo nie zabić.
Ale co ty tak bronisz? Ty jesteś jakimś adwokatem tego Cody'ego?
Właśnie, gościu.
Nie.
No, dobra, wyjazd z Codim, wyjazd z Codim.
Dobra, Krystian to Cody. Dajemy na Cody'ego, głosujemy.
Dobra, wyjazd z Codim, wyjazd z Codim. <laughs> Oficjalnie wyjazd z Codim.
<laughs>
Już podpisałem dokument, Krystian.
Proszę o przeprosiny na moim biurku.
Ustawa już wyjechała.
<laughs>
<laughs>
Dawać go, flik, flik.
Flik, flik, no Cody papa.
No szybciej te rundy.
<laughs> Szybciej chcę go wywalić.
<laughs> Już nie mogę na niego patrzeć.
To na pewno jest on, zobacz, on się śmieje, on nic nie mówi, bo nie wie co.
No, Krystian paraliż już dostał.
<laughs>
Paraliżu rąk.
No. Proszę, niech zadziała.
Zadziała?
Dobra, dobra Bartek, jesteś blondynką, czy brunetką, czy tym z pasemkami?
Nie, no nie mogę powiedzieć.
<laughs>
Dobra, to Bartek jest Charlotte, Krystian jest Codym i tak
Aha. Mhm.
Krystian na pewno Cody.
to wygląda. Tak.
Czyli Ola jest Odette, okej.
Czy ty jesteś Rosalią? Czy Odettą?
Nie.
Jedną z nich na pewno i tyle.
A jak Ola powiedziała z tą Odettę, że takie jedno imię i tak od razu zobaczyłaś?
Tak od razu zauważa, nie akurat, nad sobą.
To dziwne.
<laughs>
To dziwne było, Ola, trochę, że tak szybko obczaiłaś tę typiarę.
No. Tak
Bo użyłam
Dobra.
trochę podejrzane.
coś takiego jak oczy. <laughs>
Okej, to wyjazd z Codim w takim razie.
No Cody, papa Krystian, sorry.
A może z Masonem? Może z Masonem?
<laughs> A może nie?
<laughs> Co może nie?
<laughs> A może to mógł być Mason.
No już, dajcie to.
<laughs>
Dawać to pikowanie, bo ja już chcę... O.
No, remowe, dobra, remowe Cody. Wyjazd.
<laughs> Mnie to zawsze śmieszy, jak Bartek mówi, wywalamy kogoś tam. No jak tam, Krystian, umarłeś? I w kolejnej rundzie ja mówię coś o Bartek. No to co, wyjazd, Krystian, z rozgrywki.
<laughs> Nieprawda, nie jest tak.
<laughs> I tak 3 rundy pod rząd. <laughs> Charlotte!
No jak Charlotte? No jak wygłosowaliście?
Oj, biedny Bartek. Oj, oj.
No jak wygłosowaliście, noby? <laughs> Czego nie rozumiecie w Cody? Dobra, Krystian był Codym, prawda? Wygraliśmy.
Kim byłeś, Krystian?
No i patrzcie. Ola była Masonem.
Ja leżę z przodu.
Marasek był Odettą.
Ja byłem Odettą, a ty umarłeś na początku.
<laughs> Tak.
Krystian, ty trollu.
Gdzie, czekaj, jak on umarł na początku? Kurde, nie znalazłam jego imienia.
No bo już wam tłumaczę, jakby w skrócie.
No.
Pierwsza runda, zginęły 3 osoby, ja byłem mordercą, ja wybrałem jedną osobę. Zginęły 3, nie wiem czemu. W drugiej rundzie wybrałem jedną osobę, zginęły 2 osoby i potem zginąłem ja jako morderca, więc potem morderca już nie mógł nikogo mordować, więc w sumie sami się eliminowaliście.